Hello, kochani moi, witam Was w kolejnym vlogu na tym kanale. Dzisiaj z targów w Krakowie. Chcę Wam troszkę pokazać, jak to wszystko wygląda. Teraz jestem w hotelu. Cyk. Też od takiej, wiecie, strony... O, tutaj sobie mamy taki piękny hotel. Chcę Wam pokazać też od tej strony wydawcy i w ogóle, no, po prostu, tak po prostu chcę Wam dużo rzeczy pokazać z tego wyjazdu. Co prawda jest już piątek, ja wróciłam właśnie z targów piątkowych, jest mnóstwo ludzi, więc cały content pewnie nagram sobie jutro i, i w niedzielę. E, I opowiem Wam oczywiście o cudownej książce, o moim patronacie. Przeczytałam pierwszą połowę, to ja już wiedziałam, że kocham tę książkę całym sercem i naprawdę jest absolutnie świetna. E, Później Wam opowiem, e, o czym dokładnie jest ta książka, ale, ale tak, jest, jest naprawdę zacna. Ja przyszłam w sumie się tylko z Wami przywitać, powiedzieć, że będzie taki vlog. No i lecimy. Teraz się szykuję, muszę jeszcze domontować vloga z poprzedniego i idziemy sobie z Magdą na miasto pogadać, spędzić trochę we dwie czasu, bo w sumie tak we dwie dawno sobie nie gadałyśmy, nie plotkowałyśmy, idziemy pewnie na jakieś jedzonko. Więc tak, zapraszam Was bardzo serdecznie do oglądania tego vloga.
Przychodzę do Was z opowiedzeniem Wam o moim patronacie, czyli dobrej koleżance Freidy McFadden. Tak jak książka Ruth Ware, tak książka Freida, Freidy McFadden, to były moje, to było moje marzenie, żeby mieć patronat medialny nad tą autorką, bo to mi niekoniecznie chodzi o sam tytuł, tylko po prostu o twórczość. Ja bardzo doceniam i bardzo lubię Ruth Ware, oczywiście ona ma wzloty i upadki. Tak samo w Freidzie McFadden, to jest autorka, która jednym się podoba, drugim się nie podoba. Słuchajcie, nie jesteśmy zupą pomidorową, nie musimy wszystkim smakować. Ale ja bardzo się cieszę, że mogłam mieć patronat nad jakąś książką tej autorki, ponieważ jest to dla mnie ogromne wyróżnienie i zaszczyt, bo naprawdę uwielbiam twórczość, um, uwielbiam jej trzymanie w napięciu, uwielbiam no po prostu jej wszystko. Każda jedna książka, którą czytałam Freidy McFadden, a przeczytałam wszystkie, przeczytałam Zamknięte drzwi, Pomoc domową, Pomoc domową drugi tom, em, Skazanego i teraz Dobrą koleżankę. Wszystkie te książki podobały mi się i oceniłam je między cztery a pięć gwiazdek, bo to były po prostu thrillery, przy których totalnie, totalnie zapomniałam o problemach, które mnie otaczały. Zapomniałam o jakichś takich, wiecie, rzeczach, które gdzieś tam mnie przytłaczały. To są po prostu thrillery, które wciągną, które zaangażują, od których nie będziemy mogli się oderwać. I to naprawdę jestem e, w stanie, nie wiem na co Wam zaświadczyć, że to są naprawdę thrillery, które totalnie Was pochłoną. I ja zgadzam się z niektórymi komentarzami, bo wiem, że Freida Mcfadden ma swoich zwolenników, swoich em, e, osoby, które nie lubią jej twórczości. To jest totalnie okej. Em, natomiast nie można odebrać Freidzie McFadden tego, jak, w jaki sposób pisze. A pisze bardzo płynnie, bardzo lekko, w taki sposób, że możemy totalnie mm, no, no pochłonąć. Ja jestem zachwycona. Zaraz Wam opowiem o fabule tej książki, ale tutaj bardziej chcę rozczulić się i pozachwycać samą autorką, bo naprawdę jej thriller i na przykład jeżeli szukacie um, prezentu, to uważam, że książki Freidy McFadden będą naprawdę strzałem w dziesiątkę i to będzie naprawdę thriller, który nawet dla osób, które nie czytają, ona po prostu siądzie. Um, bo tutaj cały czas coś się dzieje, tutaj cały czas jest trzymane napięcie, um, a przy tym y, jej styl jest po prostu bardzo, bardzo przy, taki przyziemny i taki, no taki fajny po prostu. Jeżeli chodzi o dobrą koleżankę, to tutaj, słuchajcie, mamy mm, thriller biurowy, e, ponieważ em, duży aspekt tej fabuły właśnie odgrywa się w biurze. Nasza główna bohaterka Natalie wchodzi do firmy i widzi, że nie ma jednej z jej koleżanek, którą jest Dawn Schiff, e, dziewczyna, która jest postrzegana jako ta dziwna, em, oczywiście w dużym cudzysłowie, ponieważ mamy tutaj zachowania takie bardzo na zasadzie, wiecie, że ta dziewczyna Dawn Schiff, ona się do nikogo praktycznie nie odzywa, jest bardzo skryta, em, ona jest zawsze punktualna, wszystko jest, wiecie, dopięte na ostatni guzik u niej, jest bardzo dokładna, aż czasami za bardzo, dlatego właśnie dostaje troszeczkę łatkę tej dziwnej. I pewnego dnia, kiedy nasza Natalie przychodzi do biura, okazuje się, że Dawn nie ma w biurze. Dlaczego Natalie to dziwi? Ponieważ Dawn Schiff nigdy w życiu nie spóźniła się na spotkanie, nie odwołała spotkania w ostatniej chwili, e, ani nic z tych rzeczy. E, dlatego Natalie zaczyna się stresować, ponieważ właśnie Dawn Schiff nie było wtedy w biurze i nikt o tym nie wiedział, że jej nie będzie. Kiedy podchodzi do biurka, okazuje się, że na biurku czeka na nią figurka zakrwawionego żółwia. Dlaczego to jest takie ważne? Ponieważ Dawn Schiff miała troszeczkę obsesję na temat żółwi, na temat figurek żółwi i tak dalej. Um, po prostu uwielbiała je. I ten temat żółwi również w tej książce jest naprawdę bardzo ważny i mi się wydawało na początku, że on jest po prostu taką ciekawą ciekawostką. <laughs> Ciekawa ciekawostka.
Ale on odgrywa, odgrywa dosyć sporą rolę w tej książce. No i mamy Natalie, która próbuje przekonać szefostwo, że coś się stało z jej koleżanką. Tego samego dnia, kiedy Natalie właśnie zaczęła się stresować z tą swoją koleżanką, e, dzwoni telefon. Dzwoni telefon, w którym ktoś prosi o pomoc. Nie wiadomo, o co chodzi. E, oczywiście od razu połączenie zostało przerwane i nasza Natalie zaczyna szukać właśnie ten downshift, dowiadując się różnych ciekawych i nieciekawych rzeczy właśnie związanych z e, zaginioną dziewczyną. Co jest jeszcze bardzo ciekawe, mamy tutaj dodatkową perspektywę maili, e, które Downshift pisała do innej jeszcze dziewczyny, co też jest bardzo, bardzo ciekawym aspektem, ponieważ on pokazuje perspektywę naszej zaginionej dziewczyny i tak naprawdę dlaczego, wyjaśnia nam się troszeczkę, dlaczego nasza e, właśnie zaginiona dziewczyna jest nazwana tą dziwną, em, ponieważ, jak możecie się domyśleć, dziewczyna skrywa pewne sekrety. I to tyle. Nic więcej, dosłownie nic więcej Wam nie mówię, ale to jest naprawdę świetna, świetna, świetna książka. Ja ją kocham całym sercem. Dosłownie przeczytać ją w dwa dni. I to jest najgrubsza książka w ogóle tej autorki, ponieważ ona ma, słuchajcie, stron czterysta, czterysta dziesięć. E, no kocham, po prostu kocham. Bardzo dobry thriller. To, co tam się później dzieje, to jest po prostu hit. Uwierzcie mi, że pochłoniecie, pochłoniecie, nie będziecie mogli się oderwać. Naprawdę, jest absolutnie, absolutnie świetny. E, I to jest też bardzo dobry thriller, na przykład jeżeli szukacie prezentu dla swoich mam, które na przykład pracują w jakichś biurach albo w korporacjach. Koniecznie, koniecznie dobra koleżanka będzie dla nich. Bardzo Wam polecam. E, oczywiście film ten powstał we współpracy reklamowej z wydawnictwem Czwarta Strona Kryminału. Dziękuję, dziękuję e, dziewczynom za to, że dały mi możliwość i Ruth Ware, i właśnie Freidzie McFadden. Kocham, naprawdę kocham całym moim sercem te książki. Ale już dobra, już, już się zamykam. Także bardzo Wam polecam. Eee, I co? Ja teraz zapraszam Was do oglądania dalszej części tego vloga z targów. W ogóle ciekawostka, dobra koleżanka sprzedała się, w sobotę już nie było. Tak ją wykupiliście, więc dziękuję Wam bardzo. Ehm, tak, także jaram się i już, już przestaję gadać. Zapraszam Was dalej na targi książki w Krakowie.
Jest grubo, jest tyle ludzi, bilety całkowicie są wyprzedane. Zobaczymy, jak to będzie, jest dopiero dziesiąta trzydzieści, więc zobaczymy, jak to będzie z tej strony, wiecie, organizacyjnej. Ale no, patrzcie, jakie mam zaplecze piękne. Najlepsze zaplecze świata, naprawdę. Zdrówko.
Od dziś liczy się tylko tu i teraz, doświadczać, poznawać i po prostu żyć. Święte słowa. Dziękuję.
Słuchajcie, zaczynamy niedzielę, ostatni dzień. Ja dzisiaj też już wracam do Mateusza i Fibi, już jestem taka stęskniona. E, ogólnie całe moje wrażenia o targach opowiem Wam na samym końcu razem z takim book haulem. Jak na razie kupiłam jeden komiks tylko, ale mam ochotę dzisiaj się przejść i na spokojnie po prostu sobie coś kupić. E, Bo nie wiem, czy pamiętacie sytuację, w której w poprzednim book haulu, który nagrywam chyba ze trzy miesiące temu, postanowiłam, że nie będę kupowała książek do momentu targów w Krakowie. I trochę się tego trzymałam, bo sama z siebie kupiłam, nie wiem, chyba z pięć albo z sześć książek tylko w tym czasie, więc jestem w ogóle z siebie mega dumna. No I postanowiłam, że chyba zasłużyłam na to, żeby sobie dzisiaj te książki kupić, zwłaszcza że mam kilka tytułów, które bardzo bym chciała mieć na swoich półkach. Także, także tak, także tak Was tylko informuję. Więc zaczynamy niedzielę, zaczynamy ostatni dzień targów w Krakowie i później wracam już do mojej mini rodzinki. <laughs> Dziewczyny, pomachajcie mi! No i ty mi pomachaj. <laughs> Jak się... Magdalena, o, jak się bawisz?
Świetnie. Woohoo!
No to pogadane, dzięki, pa!
Nie no, bawię się bardzo fajnie.
<laughs>
Jest e, super. I
A jak oceniasz tegoroczne targi w ogóle? Jak, jak ci się podobają, czy ci się nie podobają?
siedem na dziesięć.
Ja uważam, że to są najlepsze targi krakowskie, na jakich byłam, szczerze.
Ja też, bo się naprawdę jakby z tyloma osobami rozmawiamy, z tyloma osobami się spotykamy i jest super.
Tak, to prawda. Tak.
Naprawdę.
Mega, mega się cieszą.
Ale jesteśmy zmęczone, to trzeba przyznać.
No, już cieszę się, że niedzielka, już mogę wracać.
Tak, dokładnie. To wszystko było kłamstwo.
Czy mogłabyś nie mówić takich rzeczy moim widzom? Miałaś być miła, tak? Umawiałyśmy się, zapłaciłam ci wystarczająco dużo?
Tak.
No, ty tylko te pieniądze i pieniądze.
Tak, przepraszam, przepraszam, przepraszam.
Dobrze, dopłacę ci. Jezus. Popraw się, jeszcze raz nagrywamy.
Dobra.
Wracamy na chwileczkę, Magda, jak się czujesz?
Super.
Proszę cię bardzo.
Dziękuję.
Co ty masz za papierek? Miau, miau, miau. Nie.
Przychodzę podsumować targi tegoroczne, krakowskie. Muszę przyznać, że to były, słuchajcie, chyba moje najlepsze targi, e, bo czułam się bardzo komfortowo, czułam się taka bardzo chciana i nawet te tłumy za bardzo mnie nie przytłaczały, więc naprawdę jestem aż w szoku, bo nie spodziewałam się, że kiedykolwiek będę mówiła takie słowa po krakowskich targach książki, no bo wszyscy wiemy, jak co tam się dzieje, ile tam jest tego wszystkiego, ile wydarzeń, ile ludzi, ale nie. Ten rok naprawdę mi bardzo się podobał i bardzo dziękuję przede wszystkim Wam, słuchajcie, za to, że podchodziliście do mnie, rozmawialiście ze mną. Bardzo dużo osób wspominało o podcaście, co też dało mi, jak i Magdzie, mega kopa do działania w kolejnym sezonie. Te targi też trochę pokazały mi, <clears throat> mia- bo miałam pewną rozkminę podczas tych targów. Bardzo dużo sobie myślałam na temat tego, gdzie jestem, gdzie chcę być i tak naprawdę co jest dla, dla mnie priorytetem. I mogę Wam tutaj też zdradzić, że od stycznia będą dosyć duże zmiany na tym kanale i w ogóle na moim profilu i na mojej działalności. Więc, więc mogę Wam tutaj powiedzieć, że od stycznia będzie się dużo zmieniać i dużo, myślę, będzie się, dzia- będzie się działo. Więc bardzo Was zachęcam do tego, żeby zasubskrybować mój kanał. Chciałabym, tak jak mówię, trochę inaczej nakierować tą swoją działalność w internecie. W sensie ona cały czas będzie książkowa, to sto procent, ale po prostu chcę trochę inaczej priorytetyzować swoją działalność tutaj i, i robienie różnych rzeczy. Więc, więc tak, no pewnie szczegółowo Wam wszystko powiem w styczniu, bo jeszcze bardzo dużo jest takich niewiadomych, jest dużo znaków zapytania, ale też te targi pokazały mi, że mnie oglądacie, że cenicie moje zdanie i tak dalej, więc po prostu nie chcę tego zaprzepaścić, zwłaszcza że już siedem lat tutaj nagrywam i fajnie jakby coś tutaj też się zmieniło. Jeszcze raz bardzo Wam dziękuję, bo daliście mi bardzo dużo do myślenia. Nie chcę też za dużo zdradzać, bo jeszcze nie, nie wiem sama dokładnie, jak to będzie, ale, ale tak, będą zmiany i mam nadzieję, że będą Wam się te zmiany podobać i bardziej będziecie, myślę, w sensie mam taką nadzieję, że bardziej będziecie ufać um, moim poleceniom, moim, mojej działalności um, i też pokażę Wam, że rzeczywiście kocham to, co robię i, i to nie ma znaczenia, um, czy współpraca jest płatna, czy, czy też nie, to zawsze jestem szczera ze sobą i, i szczera z Wami. I przychodzę też, słuchajcie, z łowami, które udało mi się pozyskać na targach. Dostałam po pierwsze dwie zakładki od Nikoli, doktor Book. <laughs> Są przepiękne, więc bardzo dziękuję. Zapytała, który kolor chcę, stwierdziłam, że chcę oba, więc będę korzystała, więc dziękuję bardzo, Nikola. Dalej od Nadwyrazu dostałam, słuchajcie, czapkę. Kocia mama, sobie wybrałam taką właśnie. O, będę miała na jesień. Cyk. Ja bardzo lubię czapki. Tak, tego typu jeszcze dodatkowo. Więc tak. <clears throat> I dostałam, słuchajcie, jeszcze koszulkę od Not Wyrazu. E, czasem przesadzam. Jeszcze jej nie otworzyłam. E, wzięłam sobie M-kę i wydaje mi się, że będzie ok, ale dobra, będzie, wydaje mi się, że będzie git. Nie będzie jakoś super duża, ale, ale będzie spoko. Także mam koszulkę. E, czasem przesadzam, jeszcze biorąc pod uwagę moją miłość do roślin, no to już w ogóle uważam, że idealna. E, I dalej kupiłam sobie, słuchajcie, torbę w wielkiej literze e, ziemniak, wyznanie miłości. E, ogólnie to chodzi o to, że z ziemniaków robione są chipsy, a dla mnie bardzo dużym, bardzo dużym wyznaniem miłości jest kupienie mi po prostu chipsów. Więc mam torbę. <laughs> Przyda mi się na pewno. I słuchajcie, przechodzimy teraz do, do książek. Większość z nich sobie zakupiłam. Także po prostu przechodzimy. Najpierw e, znak. Kupiłam tam sobie trzy książki, ponieważ była promocja e, trzy za dwie. E, I po pierwsze kupiłam sobie czwarte sikanie Bożenki Kowalskiej i Jacka Galińskiego. Jest to komedia kryminalna, która mm, opowiada o tym, jak w domu spokojnej starości umiera jedna kobieta e, i giną jej zwłoki. I staruszkowie, którzy są w tym, w tym domu spokojnej starości, starają się odkryć, co się stało ze zwłokami. Dalej kupiłam sobie książkę Wisława Szymborska, Poczta literacka, czyli jak zostać lub nie zostać pisarzem. A, także to. Dalej tu z polecenia Magdy Getbooki książ- Księgarnia w Paryżu, podobno bardzo klimatyczna. Jest to książka oparta na faktach, więc też super. Dalej kupiłam sobie kolejną, najnowszą książkę Anety Jadowskiej, czyli Dziewczyna z Przeklętej Wyspy. Ja czytałam em, tom pierwszy i tom półtora, więc jestem bardzo ciekawa, co dalej tam Aneta Jadowska e, zrobiła. Dalej dostałam od wydawnictwa Czarnego reportaż Masz się łasić, mobbing w Polsce. E, I jeżeli, jeżeli jeszcze chodzi o książki, które dostałam, to dostałam jeszcze trzy książki z wydawnictwa W A B. E, Pierwszą książką to jest um, Katrin Księżna Walii, biografia. Bardzo, bardzo mnie interesuje ta postać. Dalej mamy Powiedz wszystkim, że zabiłam Marię. Jest to literatura piękna. I również literatura piękna to jest książka Ciała subtelne. Podobno jest to bardzo książka porównywana do Małego życia, czyli będzie pewnie dosyć boleśnie. I trz-, tak, dalej kupiłam sobie w wydawnictwie Insygnis najnowszą książkę Głuchowskiego. Ja w ogóle bardzo chcę wrócić do tego autora, bo jak wiecie, ja Metro dwa tysiące trzydzieści trzy czytałam i bardzo mi się podobało.
Więc mam nadzieję, że w tym roku jeszcze sięgnę, bo mam chyba prawie wszystkie jego książki. I dwie ostatnie książki, które sobie kupiłam, to było w wydawnictwie M A G. I pierwszą książką jest to książka Eragon. W ogóle strasznie taka fluffy i bardzo mi się to podoba. To jest seria no, młodo-młodzieżowa o właśnie mm, smokach, więc jestem ciekawa. I słuchajcie, kupiłam sobie Każde serca to wrota, Patyki i kości. To jest, słuchajcie, książka The Every Heart a Doorway. Ja nie miałam pojęcia, że to, to zostało wydane w Polsce, a to już w Polsce ma trzy tomy wydane, więc ogólnie no średnio jest to komunikowane, ale, ale na szczęście mam. Ostatnia sztuka w ogóle była, e, przedostatnia, bo jeszcze ostatnią Magda wzięła e, właśnie i, i planuję przeczytać, bo wiem, że bardzo dużo osób zachwycało się tą książką em, e, po angielsku. Więc jest, więc myślę, że ją przeczytam, bo podobno jest świetna. Także tak się to prezentuje. Przywiozłam ze sobą dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć, jedenaście książek, plus troszeczkę, e, plus troszeczkę merchu. <laughs> E, ale tak się to prezentuje. Ja jeszcze raz bardzo Wam dziękuję za oglądanie i w ogóle za to, że jesteście tutaj ze mną na kanale i mnie wspieracie i jestem Wam naprawdę bardzo wdzięczna. Tak jak mówię, trochę będzie zmian od stycznia, ale mam nadzieję, że te zmiany Wam się spodobają. Mi na pewno też, bo zdejmą z moich barków trochę presji. No, mam taką nadzieję. Także ja już bardzo serdecznie dziękuję Wam za oglądanie. Widzimy się oczywiście w kolejnym vlogu. Cześć!